11 czerwca w Szkole Podstawowej w Szkodnej zorganizowano wyjątkową uroczystość Dzień Rodziny. Uczniowie przygotowali dla swoich rodziców piękny program artystyczny, w którym wyrazili swój szacunek, miłość i uznanie za ich bezwarunkową troskę i opiekę. Rodzina pełni w życiu każdego człowieka bardzo ważną rolę. Dom pełen miłości i ciepła, jaki wspólnie tworzą członkowie rodziny, są fundamentem poczucia bezpieczeństwa i spełnienia. Szkoła podstawowa w Szkodnej dba o to, aby uczniowie darzyli swoich rodziców szczególnym szacunkiem. Dzień Rodziny organizowany jest w placówce co roku po to, aby dzieci miały okazję najpiękniej jak potrafią podziękować za wszystko swoim najbliższym.
Rodzina nie musi być idealna, ale powinna cieszyć się miłością, radością, życzliwością. I dlatego stawiamy właśnie na rodzinę. W związku z tym, że było Dzień Matki, za chwilę będzie Dzień Ojca, dlatego łączymy to i po prostu chcemy w ten sposób wyrazić wdzięczność tym rodzicom. Oczywiście robią to dzieci, które przygotowują piękny program wspólnie z nauczycielami i po prostu chcą jakoś tak odwdzięczyć się tym rodzicom.
Rodzina to ważna rzecz, to jest najważniejsze. I
Na dzisiejszą uroczystość zaprosiliście rodziny, swoich rodziców. Czy jest coś, co chciałabyś powiedzieć im przy okazji tego święta?
na pewno pozdrawiam mojego brata i mamo, tato, pamiętajcie, że zawsze was kochamy.
Dla ciebie, co to znaczy rodzina?
Na pewno miłość. Tak miło jest przy niej. Czuję się bezpiecznie. Mama, tata, mój brat. Jest tak miło, jak jesteśmy razem.
Dzieci z okazji Dnia Rodziny przygotowały dla swoich rodziców wzruszający program artystyczny.
Kocham, kocham swoją mamę, nie chcę innej, nie chcę, nie. Jesteś mamo moim skarbem, mamo, mamo. Kocham cię. Kocham słońce, kocham deszcz, kocham, gdy gra w trawie świerszcz. Kocham bajki do poduszki, kocham wszystkie dobre wróżki. Jeszcze raz przypomnę wam, kto mi moje serce skradł, kogo kocham, śpiewać chcę. Ja to czuję, ja to wiem, ja to wiem. Bo mój tata, powiem krótko, on nie boi się niczego.
Czyta bajki wieczorami, on nauczy mnie wszystkiego, bo mój tata to jest gość. Z nim zabawy nigdy dość,
Przy nim zawsze śmieję się. Bardzo tato kocham cię.
Mój tata jest pomysłowy, rozśmiesza często mnie. Do wzoru jest zawsze gotowy, z tatą zawsze wszystko przecież uda się.
Przecież tato uda się.
Mówili, że nie kłamie tutaj nikt.
Obiecali nam sny z wielkiej płyty marzenia.
Mówili, tak czasami musi być, żeby było jak jest, a jest lepiej, gdy nie ma.
Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwaj.
To wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Niech nikt już nie zna głodu.
Niech nikt nie czuje chłodu. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce.
Choć napisali dla nas dobry plan, idzie wiosna, no patrz, nikt nie skarży się mamie.
Co jeśli możesz zmienić coś od tak? Kilka serc, jeden głos, by odrobić zadanie.
Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwaj.
To wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa.
Niech nikt już nie zna głodu.
Niech nikt nie czuje chłodu.
Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień.
O, wypraszam to sobie, jak to ja nic nie robię.
A kto?
Siedzi na tapczanie?
A kto?
Zjadł pierwsze śniadanie?
A kto?
Dzisiaj pluł i łapał?
A kto?
W głowę się podrapał?
A kto?
Dziś zgubił kalosze.
O proszę, o proszę, o proszę. Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień.
Przepraszam, a tranu nie piłem? A uszu dzisiaj nie myłem? A nie urwałem guzika? A nie pokazałem języka? A nie chodziłem się strzyc?
To wszystko nazywa się nic.
Co pisze w trawie? Oto pytanie. Warto by znaleźć odpowiedź na nie.
Droga mucho, biedroneczka powiada, w trawie piszczy mych przyjaciół gromada. Jeśli ze mną zanurkujesz dziś w trawie, to ci wszystkich z przyjemnością przedstawię.
Co pisze w trawie? Oto pytanie. Warto by znaleźć odpowiedź na nie. Co pisze w trawie? Oto pytanie. Warto by znaleźć odpowiedź na nie.
Oto pszczółka pracowita na kwiatku, a tuż za nią tłum komarów gagatków. Konik polny, osa, bączek, pajączek, wszyscy razem piszczą w trawie na łące.
Co piszczy w trawie? Cóż za pytanie? Wszyscy już znają odpowiedź na nie. Co piszczy w trawie? Cóż za pytanie? Wszyscy już znają odpowiedź na nie.
Zjadła żabka 7 muszek,
Rere kum kum, rere kum kum,
i na brzegu gładzi brzuszek.
Rere kum kum becz.
Przyszedł bociek niespodzianie,
Rere kum kum, rere kum kum, Połknął żabkę na śniadanie,
Rere, kum, kum, bęc.
Teraz inne żabki płaczą,
Rere, kum, kum, rere, kum, kum.
że jej więcej nie zobaczą.
Rere, kum, kum, bęc.
Z tego taki morał mamy,
Rere, kum, kum, rere, kum, kum.
trzeba zawsze słuchać mamy.
Rere, kum, kum, bęc.
Mama, tata, najpiękniejsze słowa świata. Mama, tata, najpiękniejsze słowa świata. Mama, tata, najpiękniejsze słowa świata.
Ja serduszko moje małe, mamo, ci oddaję. Kochaj mnie, żyj 100 lat, pokaż, jak wygląda świat.
Mama, tata, najpiękniejsze słowa świata. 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 Ja serduszko moje małe, tato ci oddaję. Kochaj mnie, żyj 100 lat, pokaż, jak wygląda świat. Mama, tata, najpiękniejsze słowa świata. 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 Mama, tata, najpiękniejsze słowa świata.
Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Hey, wakilita mulungu hafanana, wakilidi, wakilita bula bula na wena. Hey, wakilita mulungu hafanana, wakilidi, wakilita bula bula na wena. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Hey, wakilita mulungu hafanana, wakilidi, wakilita bula bula na wena. Hey, wakilita mulungu hafanana, wakilidi, wakilita bula bula na wena.
Young man, there's no need to feel down. I said, young man, pick yourself off the ground. I said, young man, 'cause you're in a new town. There's no need to be unhappy. Young man, there's a place you can go. I said, young man, when you're short on your dough, you can stay there. And I'm sure you will find many ways to have a good time. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. They have everything for your men to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. You can get yourself clean. You can have a good meal. You can do whatever you feel. Young man, are you listening to me? I said, young man, what do you wanna be? I said, young man, you can make real your dreams, but you got to know this one thing. No man Does it all by himself. I said, young man, put your pride on the shelf and just go there to the YMCA. I'm sure they can help you today.
Watch me, watch me, oh, watch me, watch me, oh, watch me, watch me, oh, oh, oh.
Can you do it? Can you do it?
Do the stanky leg, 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 do the stanky leg.
Crank that. Stank. Stank, stank. Stank. Stank, stank. Stank. Stank, stank. Stank. Stank, stank.
Now break your legs, break your legs, tell 'em break your legs, break your legs, go and break your legs, break your legs, go and break your legs, break your legs.
Break 'em. Break 'em. Break the knob. Break 'em. Break 'em. Break the knob. Break 'em. Break 'em. Break the knob. Break 'em. Break 'em. Break the knob.
Now I me bop, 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 bop.
Bop. Bop, bop. Bop, bop.
Now I me bop, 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 bop.
Bop, bop. Bop, bop.
Now watch me whip, now watch me nae nae.
Now I me. Hey. Okay.
Now watch me whip, whip, watch me nae nae.
Why me do it?
Now watch me whip, watch me nae nae.
Kill it. Okay.
Now watch me whip, whip, watch me nae nae.
Can you do it?
Now I me, watch me, watch me, oh, watch me, watch me, oh, watch me, watch me, oh, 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 watch me, watch me, oh, watch me, watch me, oh, watch me, watch me, oh, oh, oh.
Oh, yeah. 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 Okay. Okay. Yeah. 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 Okay.
Now I me you, now I me Superman, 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 now I me duff, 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 Hold on, now I me duff, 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 duff.
Crank that. Soldier. Okay. Soldier. Okay. Soldier. Okay. Soldier. Okay. Duff 'em. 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 Duff 'em.
Na zakończenie wydarzenia dzieci złożyły swoim rodzicom życzenia i odśpiewały im gromkie 100 lat.